Cześć, witajcie na kanale Pani Fotograf. Dzisiaj po dość długiej przerwie zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Pomysł na. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić lampiony, coś w rodzaju świeczników ze zwykłych słoików. Tak udekorowane słoiki mogą stać na stole, przy którym siedzą goście w dniu Waszego ślubu, lub mogą tworzyć romantyczny nastrój podczas kolacji, albo to jest fajny pomysł na dekorację stołu wigilijnego, ponieważ niebawem zbliżają się święta. No więc co jest potrzebne do wykonania takich lampionów? Oczywiście słoik, z którego musicie zdjąć etykietę. Najlepiej zrobić to po namoczeniu słoika, wtedy ten papierek z nazwą produktu, który był wcześniej w słoiku, bardzo łatwo schodzi. Dodatkowo są nam potrzebne różnego rodzaju wstążki, sznurki. Ja mam tutaj także koronkę, którą ozdobię swój słoik. Ja użyję też takiej specjalnej taśmy, nie mam pojęcia, jak ona się nazywa. Jeśli wiecie, dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Nie jest to zwykła taśma klejąca, jest to taka taśma papierowa, którą można łatwo przedrzeć i nie trzeba nożyczek, żeby ją przeciąć. No więc słuchajcie, ja do swojego słoika przyczepię kawałek koronki. Koronkę do słoika będę przyklejać takimi specjalnymi podklejkami, które używam, gdy wklejam wydrukowane zdjęcia do albumów. Wy natomiast, jeśli nie macie takich podklejek, możecie po prostu użyć zwykłej dwustronnej taśmy klejącej. A teraz do słoika przykleję kolorową taśmę. Tak jak mówiłam, to nie jest zwykła taśma klejąca, to jest taka papierowa taśma. Jeśli wiecie, jak się nazywa, bo ja niestety nie pamiętam, to napiszcie mi w komentarzu. Można ją kupić w sklepach papierniczych. Ja swoją kupiłam w Empiku, ale oczywiście przepłaciłam, bo w Empiku jest wszystko 100 razy drożej. No i ostatnią rzeczą, jaką teraz zrobię, dekorując swój słoik, to obwiążę tutaj górną część słoika zwykłą czerwoną włóczką. Kilkakrotnie obwinę gwint słoika i zawiążę. No więc słuchajcie, tak wygląda mój gotowy lampion. Wy możecie ozdobić go w dowolny sposób, używając tego, co macie pod ręką. Teraz wystarczy włożyć po prostu zwykłą świeczkę do podgrzewacza, oczywiście zapaloną, i cieszyć się pięknym, delikatnym światłem, jaki daje ten lampion.